Hej miśki! Powiedzcie mi najpierw, jak wam się podoba nowe tło. Dzisiaj zajmiemy się czymś, czym się jeszcze nie zajmowałam na tym padole łez, jakim jest YouTube. Powiedziała mi ostatnio koleżanka, że istnieją badania, które wykazują, że w okresie jesiennym często rozpadają się związki. Więc dzisiaj pomyślałam, że skoro związki się rozpadają, potem ci ludzie są sami i potem chcą mieć następny związek. Albo zabić, ale w tej optymistycznej wersji mieć następny związek. Więc jako że tematy tego
Jak poderwać dziewczynę? Jak poderwać chłopaka?
są dosyć chodliwe i wiele osób wpisuje je w internet, zobaczmy dzisiaj, przekonajmy się, co ci nieszczęśliwcy znajdują. Już macie takie wrażenie, że zaczęłam mówić w inny sposób, odkąd tutaj usiadłam. Mam nadzieję, że zaraz mi to przejdzie, bo może zrobiło się zbyt oficjalnie. Dobrze, zobaczmy, co ma do powiedzenia magazyn kropka kochaj kropka p l. Jak poderwać kobietę, będąc nieśmiałym facetem? Zastanawiam się teraz, na ile to jest poradnik, a na ile to są jakieś wyznania jakiegoś człowieka. Oni wszyscy świetnie się bawią. Stop, przyjrzyj się uważnie, widzisz tę dziewczynę przy barze, która znudzona pije coś już dobre pół godziny, czeka na kogoś, obserwuje tańczących. Pewnie przyszła tu z koleżankami, które szaleją na parkiecie, a może po prostu tak jak ty czeka na jakiś cud, że coś się wydarzy i tym cudem nie będzie ten wyluzowany gość, który właśnie próbuje ją poderwać. To jest rada. No wiadomo, łatwiej jest podejść do kogoś, kto jest sam, ale z drugiej strony, e, jeśli ktoś... Wylałam właśnie herbatę. Kryzys zażegnany. Myślę, że nie dowiemy się zbyt wiele z tego artykułu, także wyjdźmy stąd. dziesięć praktycznych sposobów, jak poderwać dziewczynę szybko. To jest to, co mnie interesuje, ponieważ w podrywaniu ludzi i nawiązywaniu związków nie chodzi o to, żeby nawiązać więź. Nie, chodzi o to, żeby zrobić to szybko. Zamień bycie miłym na żart i flirt. Elementarny błąd popełniany przez dużą część facetów. Droga do serca wybranej przez ciebie dziewczyny nie prowadzi przez bycie miłym, tym bardziej, jeśli zastanawiasz się, jak poderwać dziewczynę. Pierwszy krok to zaprzestanie bycia miłym i sympatycznym sługą. Taki układ prowadzi najczęściej do friendzone. Nie bądź dla niej miły, obraź ją, wtedy będzie twoja, zdobędziesz jej serce w dziesięć sekund. Jakby jasne, to jest głupie, kiedy ktoś się zachowuje jak taki piesek, który lata za drugą osobą, ale z drugiej strony, e, serio? Nie bądź miły, to jest rada? To jest raczej rada, jak w dziesięciu prostych krokach zrazić do siebie cały świat. Bo jakby do mnie podszedł jakiś koleś gdzieś i nie znałabym go i byłby dla mnie niemiły, to jakby szanse na jakąkolwiek znajomość spadłyby do zera praktycznie. Ale dobrze, niech pan nam powie, Dlaczego?
Dlaczego?
Bo tak robi większość. W zasadzie sto białych owiec to jeden dużo nie zmieni. Gdyby jednak pojawiła się jedna czarna owca, zmieniłoby się wszystko. Bo to jest nudne, nie wiąże się z tym żadne ciekawe emocje, więc pokazujesz się od nieatrakcyjnej strony. Jakby jasne, takie y, rozmawianie ze sobą w stylu uszczypliwego żartu to jest spoko i wszyscy jakby to robią, ale po prostu bycie niemiłym dla kogoś. <laughs> A, i tutaj są podane klasyczne przykłady bad boyów, którzy wyrwali sexy laski, e, ale o bad boyach wypowiedział się już pewien pan na pewnym kanale radio. Dobrze, może zróbmy coś, co wreszcie odpowie na pytania, które roją się w mojej głowie. Głos Wielkopolski twierdzi, że ma sprawdzone sposoby kobiecy podryw dla początkujących. Jakby nie wiem, jak można być zaawansowanym w tej dziedzinie. Można być początkującym albo zaawansowanym w rozmowie z drugą osobą. Najwyraźniej tak. E, I to jest jakaś strona chyba dla nastolatek. Nie wiem, może w Wielkopolsce znajdują się same nastolatki, bo tu jest artykuł o tym, jak poderwać chłopaka w szkole. Bo jak wiemy, szkoła to miejsce, w którym powinno nas interesować to, jakiego chłopaka poderwać i jaką szminkę ma ta zołza z trzeciej B, a nie uczenie się. Ale przejdźmy do tego, co oni tutaj radzą. Zgłaszaj się do tych samych zadań, co on. Zostań jego stalkerką. Kiedy on idzie siku, idź za nim do kibla. Kiedy brzuch go boli, idzie do pielęgniarki, skocz ze schodów, złam sobie nogę i też traf do szpitala razem z nim. Bądź zawsze w tej samej grupie, co ten chłopak, mówi poradnik. A ja sobie pomyślałam, że w sumie to może być dosyć mocno creepy, kiedy dzielicie się w jakiejś grupy w szkole i po raz piąty trafisz do, do grupy z tą samą osobą, z którą nie masz nic wspólnego, bo jednak zawsze ludzie dobierają się yy, yy, chyba bardziej w taki sposób, że dobierają się z tymi osobami, które lubią albo czują się z nimi dobrze. Jeżeli chcesz yy, go poderwać, to po prostu wpychaj się między jego kolegów, a on przywyknie do tego, że jesteś w pobliżu. Kiedy będziesz oblewać sobie dłoń wrzątkiem codziennie, w pewnym momencie przestanie cię to boleć. Dziel się tym, co masz. Chłopcy często są nieprzygotowani do lekcji. A dlaczego to jest taki brzydki stereotyp? Przecież jest dużo chłopców, którzy są bardzo dobrymi uczniami. Dlatego ty, jako porządna dziewczyna, powinnaś mieć zawsze wszystko w zapasie. Jeżeli on zapomni długopisu, będziesz mogła mu pożyczyć swój. Tak, bądź jego mobilnym caritasem. Kiedy on zapomni gaci na W F, szybko ściągnij swoje i daj mu je założyć. Jeżeli on zapomni długopisu, niech wie, że zawsze będzie miał twoją pomocną dłoń pod ręką. W ten sposób zrobisz z siebie jego ponton, na który będzie mu skakać, kiedy będzie mu nie wychodziło, ale tak to w sumie nie będzie zauważał twojej obecności. I tego, że cię nie ma, jeśli cię nie będzie. W sensie miałam paru takich ludzi na swojej drodze szkolnej, którzy jakby gadali ze mną tylko w momencie, kiedy coś chcieli.
Na przykład odpisać pracę domową albo ten długopis, ale to raczej zawsze były takie znajomości w stylu nie mam kontaktu z tymi osobami w tym momencie i nie miałam kontaktu w sumie z nimi wtedy. Nie wiem, czy to jest dobra droga. W sensie jakby to jest miłe, żeby pożyczyć komuś długopis, ale żeby pokazywać mu, że nie musi w ogóle się przygotowywać do szkoły, bo ty zrobisz za niego wszystko, bo tak go kochasz, to raczej jest bardziej żałosne i nie róbcie tak, dziewczynki. Bardzo przykre. Wykorzystaj media społecznościowe, napisz do niego hej, co tam? Zawsze działa. Wyjdź z inicjatywą. Widzisz, że mu się podobasz, ale on nie wykonuje żadnego kroku w twoją stronę? Zrób go sama. Nie bój się zaprosić go na spacer. Dobrym pomysłem będzie wspólny powrót ze szkoły. Ta porada kieruje moje myśli na kolejne pytanie, które chcę zadać. Tipy interia. To myślę, że będzie mocne. Zwróć uwagę na dotyk. Może położyć swoją dłoń na twoim ramieniu, gdy będziecie się razem śmiać i nie usunie swojej nogi, gdy przypadkowo dotknie twojej. Wtedy jest to oczywisty znak, że jest on zainteresowany nie tobą, ale kanałem trenera Vincenta. Jakby mam wrażenie w tym momencie, bo tu jest obserwuj jego mimikę, czy stara się ciebie naśladować, czy podąża za tobą, gdy się przesiadasz do innego stolika, zawsze pierwszy śmieje się z twoich żartów, jeśli tak, coś jest na rzeczy. Ja mam wrażenie, że ten artykuł cały w ogóle, bo tu jakby jest dużo więcej punktów, jest idealną odpowiedzią na to, co Gargamel mówił w swoim filmie o trenerach podrywu, w sensie ich lifehacki do tego, jak podrywać kobietę, mają tutaj swoje idealne odwzorowanie, żeby odpowiadać na te ich działania. Co zrobić, żeby się podobać chłopakom? Zapytaj Onet. Zawsze miałam większe powodzenie u chłopaków niż moje koleżanka, ale teraz widzę, że powoli zaczyna być odwrotnie. Ogólnie to ja chyba jestem trochę ładniejsza. <laughs> Zachowuję się raczej naturalnie, koleżanka troszkę nie. Co zrobić, żeby nadal podobać się chłopakom? Zawsze napisze do mnie jakiś chłopak, a później nie utrzymuje ze mną kontaktu, a jeśli utrzymuję go, e, to taki, co mi się nie podoba, <laughs> który to dwa tysiące jedenasty. No, może to znaczy, że całkiem nieźle wyglądasz, ale w sumie w głowie masz siano. Taką zrobię tylko malutką przerwę. Kupiłam strasznie dobrą herbatę w czasie na herbatę. Nazywa się Harmonia Smaków i jak zazwyczaj kupuję takie fancy herbaty, to najczęściej kupuję białą albo zieloną, ale ta była na degustacji, to jest czarna herbata, jest przepyszna. I niestety to nie jest sponsorowane. Czas na herbatę możecie mi zapłacić pieniądze, ja jakby bardzo chętnie przyjmę, ale po prostu piję tą herbatę i pomyślałam, że hej, może powiem tym dzieciaczkom, że fajna herbata, bo dobra jest. No i teraz zobaczmy odpowiedzi, bo na przykład użytkownik Blocked po roku napisał, że jedynka, dbaj o wygląd, dwa, nie bądź twarda ani humorzasta, trzy, nie udawaj kogoś, kim nie jesteś, a Stania jeden dwa cztery odpisał, dobrze powiedziane.
Ale za to na przykład Oskar. Oskar obudził się po pięciu latach od publikacji tego posta i napisał: nie możesz nas bić, bo potem chłopaka wkurza, jak bije go dziewczyna, a wiadomo, że ci chłopak nie odda, no chyba że jest mocno niewychowany. Nie możesz być, że tak powiem, twarda. Jeśli chodzisz każdą przerwę z koleżankami, to chłopak nie podejdzie do grupki.
To nie masz szans.
Jestem chłopakiem i wiem, co mówię. P S ile masz lat X D. Myślę, że zapytaj Onet to już nam wystarczy. Widzę, że trafiam też na same największe hity. Może lepiej nie. O, a tu mamy na przykład osiem sposobów na to, by pokazać, że on ci się podoba. Nie wysyłaj błędnych sygnałów. Szkoła, praca, uczelnia czy impreza u znajomych, nieważne gdzie spotkałaś obiekt swoich westchnień, jeśli będziesz cały czas stała z boku i spoglądała na niego tylko ukradkiem, sam na pewno nie domyśli się, że ci się podoba. A to, to wszystko to są sprzeczne sygnały. Dopiero w tamtym artykule na początku pisali, że najłatwiej poderwać babę, która sama stoi na imprezie, a tu piszą, że jak się będziesz stała, stała gdzieś sama z boku, to nikt do ciebie nie podejdzie i umrzesz jako stara panna z kotami. I ja już teraz, ja już jestem pomieszana, ja już nie wiem, co mam teraz myśleć. Zdobądź jego numer. A to jakby podrywanie całe nie polega na tym, żeby zdobyć czyjś numer? To jest takie nieoczywiste. Jakby następny tutorial będzie, jak zrobić herbatę i będzie wstaw wodę. Mam taką laskę w klasie, chłopaki za nią latają, bo jest ładna, ja też bym tak chciała. Co bym miała zrobić, żeby bardziej wzbudzić zainteresowanie chłopaków? Julka pisze, zadbaj o siebie. Często się uśmiechaj się, śmiej się z ich żartów, nawet jak są głupie. Nie, nie możesz mieć swojego poczucia humoru, nie, nie możesz być na pułapie inteligencji, który jakby odpowiada temu, co masz faktycznie w głowie. Śmiej się z żartów o kupie, to będziesz lubiana przez wszystkich. Choć powiem ci z własnego doświadczenia, że jeśli chłopaki się za tobą uganiają, to nie jest takie fajne, jak ci się wydaje. O, tu widać, Julka siedem jeden jeden jest doświadczona. Julka, ona wie, ona ma, ona ma dziesięć lat, ona, ona już była w tych związkach. Chłopaki najbardziej lubią, jak dziewczyna ma rozpuszczone włosy. Podobają im się skórzane kurtki, jak i pomalowane rzęsy. Działa na sto procent! sto procent? Sympatia porady. Pięć porad, jak skutecznie spławić narzucającego się mężczyznę. Jakby powiedzieć, że nie jestem zainteresowana, przykro mi, jesteś fajnym kolegą, ale nic z tego więcej nie będzie.
E to przeszłość.
Lepiej wysyłaj oschłe komunikaty, bądź dla niego niemiła. Opowiedz o swoim <laughs> szczęśliwym związku. Mam taką koleżankę, która właśnie w ten sposób spławiała swoich jakichś tam typów, którzy do niej przychodzili, że mówi, no, bo ja muszę, muszę iść do mojego chłopaka, ale jakby w pewnym momencie to weszło do niej na taki trochę większy, wyższy level i zaczęła mówić, no bo ja muszę iść jeszcze dzisiaj na roraty, no bo wiesz co, ja to w ogóle chyba pójdę do zakonu.
Ignoruj go. Po prostu zachowuj się tak, jakby go nie było. Nie ma tego człowieka dla ciebie. Dobrze, sympatia, nie pomogliście nam za bardzo, ale może najlepsze teksty, by spławić chłopaka wizaz kropka p l. Tak więc umieszczam teksty, którymi możecie spławić naszego niechcianego adoratora. Mam nadzieję, że takiego wątku jeszcze nie było. Beny i dobrej zabawy życzę. Bo to jest taka super zabawa, żeby komuś sprawić przykrość. To jest takie śmieszne, ekstremalnie zabawne, kiedy chłopakowi jest przykro, bo sobie zrobił nadzieję. Idź do Biedronki, połóż głowę na wagę i wciśnij burak. Wiecie, co dodaje jeszcze smaczku? Ten cytat przypięty pod spodem. Wiem, że nawet po długim czasie wcale nie będziesz mi taki obojętny, jak każdemu się wydaje. Wiem, że widząc cię emocje wrócą. Wiem, że kiedy na dole ekranu pojawi się wiadomość z twoim imieniem, ciśnienie ewidentnie mi podskoczy. To jest zabawne, że te same dziewczynki piszą <laughs> daj głowę na wagę i wciśnij burak. I te same dziewczynki potem piszą: chłopaki są najgorsi i to, że tobie łamie się serce, to dla niego nic nie znaczy, bo on cię nigdy nie kochał. Znów kopnął cię prąd, jak dłubałeś sobie elektryczną szczoteczką w nosie? Pod spodem: przepraszam, że nie radzę sobie bez ciebie. Za wysokie progi na twoje nogi. Z chamami krótko, pyk, pyk. Pozdrowienia do więzienia. Ha, ha, ha. Ostatnio z koleżanką wymyśliłyśmy to po tym, jak pewien koleś chciał ode mnie numer. Mogę twój numer? No pewnie, tylko musisz go zapamiętać. Nie dla ciebie albo zastrzeżony. Jest mi tak niekomfortowo. Czuję, że na sam koniec tego odcinka wpierdzieliliśmy się w największe bagno z całego tego odcinka. Gdy na ciebie patrzę, mam ochotę oślepnąć. Myślę, że tym pozytywnym akcentem możemy zakończyć ten film. E, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Ja się bawiłam przednio. Jak chcecie takich więcej filmików, trochę bardziej na luzie, w którym śmiejemy się po prostu z tego, co dzieje się w internecie, to dajcie mi znać, bo w sumie fajnie nawet. Bye.